Te kompetencje, których Państwo uczycie, które przekazujecie pracownikom, którzy do Was trafiają, na ile one są uniwersalne na globalnym rynku pracy?
Są bardzo uniwersalne, z uwagi na to, że umiejętności i wiedzę, jaką otrzymują, dotyczącą obsługi ładunków, obsługi urządzeń poddozorowych, które występują na całym świecie. Jest kilku producentów, którzy dostarczają urządzeń przeładunkowych. Trzeba mieć wiedzę w zakresie ich obsługi i legitymować się uprawnieniami. I u nas mogą to zdobyć pod auspicjami Transportowego Dozoru Technicznego lub Urzędu Dozoru Technicznego, w zależności od tego, czy mówimy o porcie, czy poza portami. Ale są to uprawnienia, które honorowane są właściwie na całym świecie. Więc jeżeli będą potwierdzone kompetencjami, umiejętnością faktyczną, swojego mogą zdobyć u nas, dzięki temu, że mamy nie tylko symulatory, nie tylko doświadczonych instruktorów, ale również mamy dzięki współpracy z wieloma partnerami, terminalami portowymi dostęp do prawdziwego sprzętu, na którym muszą wykazać się zdobytymi umiejętnościami.
A proszę powiedzieć, czy u polskich pracodawców jest już świadomość, jak warto inwestować w jakość pracowników, w ich kompetencje? Przez lata mówiono, że polski przedsiębiorca nie zawsze gotowy jest szkolić. Czy w branży morskiej, w branży offshore wygląda to lepiej?
Wygląda to zdecydowanie lepiej. Świadomość jest wyższa, świadomość również szkód, które mogą wystąpić, jest coraz wyższa, zwłaszcza offshore wystawia nam wysoką poprzeczkę i do tego wszyscy musimy dostawać. Także dzięki temu, że tak wysoka jest poprzeczka, musimy dostosować nasze i programy, i narzędzia, instruktorów, tak żeby być konkurencyjni na całym świecie. Nasi kursanci, absolwenci, można powiedzieć, naszych kursów mają taki poziom, że mogą dostarczać swoich usług, swoją ofertę dla wszystkich podmiotów na całym świecie, czy portowych, czy właśnie nowo rodzącej się branży offshore.
Macie Państwo bardzo ciekawy projekt właśnie związany z symulatorami. Jeden z tych projektów został sprzedany do Japonii. Czym na końcu świata byli zainteresowani w zakresie technologii z Gdyni?
Tak, to wszyscy się dziwią, że potrafiliśmy sprzedać piasek Arabom, czyli jednej z najbardziej zaawansowanych technologicznie krain świata. Japonia rzeczywiście Jest naszym jednym z takich chlubnych przykładów do tego, że nasza myśl techniczna, wiedza, doświadczenie, umiejętność, kreatywność spowodowała to, że dzięki całemu zespołowi ludzi, którzy przyłożyli się do tego, że powstał symulator Crew Transfer Vessel, czyli takiej jednostki pływającej, która zabezpiecza dostawy, transport ludzi na turbiny wiatrowe na morzu. I to jest jedna z takich kluczowych urządzeń, czyli ta jednostka, i ona wymaga kunsztu nie lada skiperskiego, tych, którzy nawigują tymi jednostkami. I to można zdobyć praktycznie rzecz biorąc albo na morzu, ale nie wszystko na morzu można tak w łatwy sposób zasymulować, ale w symulatorze można prawie, prawie wszystko.